Święty Marcin de Pores, peruwiańczyk, dominikanin, brat konwers, patron ubogich. Można o nim powiedzieć, że jest patronem najbardziej upokorzonych a jednocześnie wzorem pokory. Święty Marcin de Porez przyszedł na świat jako nieślubne dziecko hiszpańskiego kolonizatora i mulatki, w związku z tym sam również był mulatem. W tamtym czasie to wiązało się z gotowością jedynie do najbardziej upokarzających posług. I tak też było w życiu Marcina przez bardzo długi okres czasu jego rodzony ojciec nie chciał się do niego przyznać w księdze chrztów w jego parafii widnieje jako dziecko nieznanego ojca i kiedy to wszystko w jego życiu wydawałoby się składa się na pasmo niepowodzeń on znalazł w tym konkretną drogę do doświadczenia Pana Boga wiedział o jego towarzyszeniu wiedział o jego błogosławieństwie i nieustannie potęgował w sobie radość z tego, że w tym upokorzeniu znajduje się najbliżej Boga jak tylko może. I w pewnym momencie swojego życia zapragnął wstąpić do zakonu dominikanów jako brat konwers, czyli brat współpracownik nieposiadający święceń. I okazało się, że to również nie jest niczym łatwym. Odmawiano mu przyjęcia, a kiedy już wreszcie po kilku latach udało mu się wstąpić, bardzo długo nie pozwalano mu złożyć ślubów. Można powiedzieć, że nieustannie walczył o to swoje powołanie. I w pewnym momencie, kiedy już na zawsze pozostał w klasztorze, związał całe swoje życie z troską o najuboższych, o najbardziej odrzuconych. Czasem w południowej Ameryce, której jest patronem, nazywają go peruwiańskim świętym Franciszkiem, bo miał ogromną słabość do troski o, o zwierzęta. Jest taka legenda, która mówi o tym, że w klasztorze dokarmiał nawet myszy i szczury, e, czym podobno e, przysporzył sobie sporo niechęci ze strony braci. Ale jego największa miłość to chorzy, cierpiący i odrzuceni. Często przyjmował ich na furcie i dokarmiał jedzeniem, które było przeznaczone dla braci. Któregoś dnia nawet udostępnił swoją celę trendowatemu powodując tym okropny gniew przeora i groźbę jakiejś przeogromnej pokuty za to, co zrobił. Ale dopiero po pewnym czasie, kiedy jego bracia spostrzegli, że miłość wyświadczana bliźnim jest sensem jego życia, tym sensem, który prowadzi go do doświadczenia żywego Boga znacznie bardziej niż wydawałoby się, że mogą to robić jego lepsi bracia, wtedy sami zrozumieli, że jest dla nich wzorem. I tak już pozostało. To, co mi najbardziej imponuje w Świętym Marcinie, w moim zakonnym patronie, to jest jego granicząca z bohaterstwem pokora. Coś, co zaprowadziło go do doświadczenia Boga i co potrafiło wywołać w nim to pragnienie dzielenia się z tym doświadczeniem z wszystkimi, których spotkał, w sposób szczególny z tymi, którzy mieli znacznie gorzej od niego. I jakie stąd płynie dla nas zadanie dzisiaj, myślę, że konkretna lekcja pokory, taka zgoda na to, by czasem się uniżyć, by czasem przyjąć krytykę być może niezasłużoną, by czasem przyjąć jakiś rodzaj nierzeczliwości, nie dopatrując się w tym złej woli, ale oddając to jako lekcję miłości, po to, by później móc w sobie znaleźć jeszcze większe pragnienie do tego, by bardziej kochać. Niech święty Marcin właśnie w tym nam pomaga, bo jest w tym niezrównany.